Kiedy zasypiają niedźwiedzie i jeże? Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że ten okres zimy i dla niedźwiedzi, i dla jeży oznacza nie tylko niskie temperatury, ale też bardzo mocno ograniczony dostęp do pożywienia. Ponieważ to pożywienie i w jednym, i w drugim przypadku jest, ta ilość pożywienia jest zbyt mała, żeby mogły one sobie poradzić. I muszą oczywiście ten okres zimy, ten najgorszy okres zimy spędzić niejako w innych warunkach. I zacznijmy od niedźwiedzia. A niedźwiedzie zaczynają ten swój, swój sen zimowy w listopadzie. Przynajmniej do niedawna był to listopad. Jesień to okres, kiedy te niedźwiedzie budują jak największą warstwę tkanki tłuszczowej i to właśnie w listopadzie, kiedy te temperatury są już na tyle niskie, pokrywa śniegowa jest na tyle duża, że nie są w stanie znaleźć odpowiedniej ilości jedzenia, chowają się w gawrach i zaczynają swój sen. Ale ponieważ teraz te zimy są troszkę łagodniejsze, zaczynają się troszkę później i oby tak było, to coraz częściej niedźwiedzie idą, niejako zapadają w ten swój sen zimowy dopiero w grudniu. Dopiero w grudniu po prostu kładą się, ponieważ te warunki na zewnątrz są na tyle nieciekawe dla nich, że lepiej pójść spać. Jeże oczywiście też muszą spędzić zimę przesypiając ją. Oczywiście to przesypianie to w cudzysłowie, bo ponieważ to nie jest sen, ponieważ też tego jedzenia nie mogłyby znaleźć. Jeże zaczynają niejako szukać tego miejsca do spania, do przeżycia zimy, kiedy ta temperatura w ciągu dnia zaczyna spadać poniżej dziesięciu stopni Celsjusza. I jeśli przez kilka dni ta temperatura jest niższa niż te dziesięć stopni Celsjusza, wtedy to jest oznaka dla jeży, że należy szukać już schronienia, że po prostu trzeba iść spać. One też muszą zgromadzić odpowiednią ilość tkanki tłuszczowej, jeśli nie będą miały odpowiedniej wagi, odpowiedniej tkanki tłuszczowej i tej kaloryczności, która zapewni im przeżycie, oczywiście nie będą w stanie przeżyć zimy. I najczęściej jest to okres października i początku listopada. Tutaj niedźwiedzie jednak idą spać później niż jeże. Po prostu pożywienie, jakie zjadają jeże, a pożywienie, jakie zjadają niedźwiedzie, się różni dosyć mocno, chociaż w wielu materiach się pokrywa, dlatego niedźwiedzie mogą pójść później. Więc niedźwiedzie listopad, grudzień, jeże październik, listopad. Kiedy te temperatury są na odpowiednio niskim poziomie, kiedy na przykład w przypadku niedźwiedzi już jest ta warstwa śniegu uniemożliwiająca im takie skuteczne zdobywanie pożywienia. Pamiętajmy, że niedźwiedzie nie śpią jakoś bardzo mocno, one też się niekiedy przebudzają i dla nich to przebudzanie się nie jest tak niebezpieczne jak dla jeży, ponieważ każde przebudzenie się dla jeża Takie wyrwanie go ze snu, nie wtedy, kiedy temperatura się zwiększa, bo wtedy też jeż może się niejako obudzić i wszystko będzie ok, ale na przykład obudzenie go przez człowieka jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Więc zostawmy jeże w świętym spokoju. Niedźwiedzie dla naszego świętego spokoju też zostawmy w spokoju. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał, inne materiały dotarły jak najszerzej. Zapraszam też na inne kanały, linki w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.